I szanowni Państwo, jesteśmy z powrotem na torze z klasą MX Masters i MX Masters 50+. Mamy informację specjalnie dla Państwa. Puścimy jeszcze szybciutko naszą elektroniczny start, czyli strzałeczkę, która pojedzie z nami po torze. Proszę bardzo, mamy jeszcze chwileczkę, także bardzo prosimy. To dla tych z Państwa, którzy w odtworzeniu będziecie oglądać sobie ten wyścig, więc tak wygląda tor. Proszę zobaczyć, tor Magiera, te trzy skoki wzdłuż tej linii startowej, następnie nawrót, skok, tutaj widzieliśmy ten upadek przed chwilą w klasie MX85, następnie mamy tą długą prostą wzdłuż padoku, tam gdzie stoją wszyscy zawodnicy, tutaj zaraz obok tych linii kolejowych, następnie ta kręta sekcja, tak zwany ślimak tutaj przy stawku, też te zwalniające troszeczkę skoki. Widzimy to tutaj ten fragment toru też jest już bardzo rozjeżdżony. Widać ewidentnie, że tam się robi bardzo, bardzo ciężko. Teraz mamy ten skok starej gwardii, następnie ostatni skok przed metą i tutaj już wjeżdżamy na sekcję do finiszu i tak kończymy okrążenie na torze Magiera, a tymczasem widzimy już Maćka Zdunka, widzimy Karola Kędzierskiego, chociaż nie widziałem go tutaj, ale pewnie gdzieś tam jest. Karl Schulz również jest zaraz obok nich, więc mamy naszych trzech liderów, którzy toczyli batalię o właściwie drugie miejsce, bo Maciej Zdunek zwyciężył tutaj bez problemów, udało mu się urwać i odskoczyć. Także mamy teraz, mamy tutaj drobny kłopot, ale już poprawiliśmy, wszystko jest w porządku. Wracamy do naszych zawodników, bardzo przepraszam. Także Maciej Zdunek, Karol Kędzierski, Karl Schulz, Wojciech Kuształa, Marcin Ryczek. To była pierwsza piątka pierwszego wyścigu MX Masters. No, Mastersi już gotowi na starcie. Myślę, że tam rozrobiło się bardzo, bardzo gorąco już między nimi. Minuta, tak jak widzicie Państwo tam w tle, do startu, ale już widzimy panią tablicową, która za moment pokaże 15 sekund do startu, a wtedy już odliczymy tylko do drugiego wyścigu klasy MX Masters.
No i widzimy już zawodnicy z niecierpliwością czekają na opadnięcie maszyny startowej. No jestem ciekaw, czy dalej Maciej Zdunek został na oponie łopacie, czy jednak zmienił tutaj na klasyczne ogumienie. No i jak poradzi sobie tym razem Karol Kędzierski, czy zdoła odbić się, odpowiedzieć za ten pierwszy wyścig.
No i szanowni państwo, 5 sekund do startu, drugi wyścig klasy MX Masters, jedziemy!
No i teraz rewelacyjny start ponownie Maćka Zdunka, ale tam jeszcze przed nim chyba Karol Kędzierski. Zaraz zobaczymy, wszystko nam się wyjaśni tutaj.
Tak mi się wydaje.
Tak jest, Karol Kędzierski pierwszy, Maciej Zdunek pozycja druga.
Jest Carlos!
Może podsłuchał Karol Kędzierski o tej oponie łopacie i też ją postanowił założyć. No i widzimy trzecia pozycja Karol Schulz. Także dzieje się tutaj podczas drugiego wyścigu klasy MX Masters.
Dzieje się naprawdę dużo. Widzimy, że tam ta walka będzie taka, jaką ją znamy, czyli Karol Kędzierski, Maciej Zdunek. Jest tam Karl Schulz, który, tak jak mówił, no przyzwyczaja się dopiero do tego trybu zawodów. On wspominał, że nie tylko słońce, ale też to, że tak wyglądają czy kwalifikacje, czy treningi. Ten układ godzinowy jest zupełnie inny w Wielkiej Brytanii podczas Mistrzostw Wielkiej Brytanii w motocrossie, więc to wszystko jest dla niego absolutnie nowe, ale cieszymy się, że zawodnicy z zagranicy również znajdują czas, żeby przyjeżdżać do nas tutaj i rywalizować, a tymczasem Karol Kędzierski, a zaraz za nim Maciej Zdunek. No mamy to, czego chcieliśmy i myślę, że możemy już zacierać ręce, bo za moment ta batalia będzie nabierała tylko rumieńców, a my będziemy mogli delektować się takim mastercraftem, jeżeli chodzi o motocross w Polsce.
No, czasu jest bardzo mało, więc Maciej Zdunek nie ma na co czekać. Musi od razu brać się do roboty i szukać sposobu na Karola Kędzierskiego, bo tylko 10 minut i dwa okrążenia pozostały do zakończenia tego wyścigu.
10 minut to pierwsze okrążenie, także faktycznie mało czasu mają zawodnicy na to, żeby zdecydować się na jakiś atak, a tymczasem widzimy, że bardzo daleko lata Maciek Zdunek.
Jaki daleki skok Maćka Zdunka. No, Zdunek Airlines, jak widać w formie firma prosperuje znakomicie. Można latać daleko, można testować wytrzymałość felk w motocyklu. No i zobaczymy, czy jednak te dalekie skoki przyniosą efekt i pomogą mu znaleźć gdzieś sposób, żeby zaatakować Karola Kędzierskiego.
No ewidentnie było widać, że tutaj był napędzony potężnie na tą hopę i przeleciał kawał, kawał drogi, no ale niestety dalej Karol Kędzierski przed Maćkiem Zdunkiem, także no to nie wystarczyło, żeby zbliżyć się na tyle, żeby próbować jakiegokolwiek ataku. Myślę, że Carlos teraz Wie, jak prowadzić ten wyścig. To nie pierwszy i nie ostatni na pewno raz, kiedy Karol jest z przodu, a znowuż Maciek jest przyzwyczajony do tego, że trzeba gdzieś tam przyłożyć, że trzeba gdzieś znaleźć to miejsce, żeby Carlosa zaatakować i trzeba przyznać, że bardzo szybko się znajduje, bo teraz zobacz, odbija do wewnętrznej, ale zabraknie tutaj, żeby zaatakować, ale jednak miał tą moc i możliwości, żeby gdzieś tam wciskać się na wewnętrzną. No, szuka sobie Maciek cały czas pozycji do tego, żeby Carlosa zaatakować. No a Carlos pilnuje wszystkich wewnętrznych, pilnuje każdego zakrętu, żeby wykorzystywać możliwie najlepiej tą nitkę, tak żeby nie zostawić tam ani grama miejsca dla Maćka Zdunka, który no będzie próbował w takim razie na tej prostej, w powietrzu, gdzieś tam szukać swoich szans.
No i już coraz bliżej Maciej Zdunek, teraz wypadają razem na tą prostą z hopami. No i Maciej Zdunek pewnie po raz kolejny będzie daleko latał, no tym razem nie. Stłumił skok, zobaczył, gdzie jest Karol Kędzierski. No i teraz spróbował wcisnąć mu się po wewnętrznej przed tym charakterystycznym nawrocie pod drzewami, schować się tam troszeczkę do cienia, ale Karol wiedział, gdzie jest Maciek, on go zna doskonale. Można powiedzieć, że wręcz jak własną kieszeń, no i nie musi się nawet odwracać, żeby wiedzieć, gdzie będzie Maciek.
Kapitalnie tutaj obaj ci zawodnicy szukają sobie miejsca, szukają rozwiązań, żeby zbliżyć się do siebie. Oczywiście no Carlos to nie chce się zbliżać do Maćka, raczej szuka rozwiązań, żeby się oddalić, ale miałem na myśli akurat Maćka Zdunka, który po prostu szuka rozwiązań. No, korzysta z całej szerokości toru, gdzie tylko jest szansa pojechać szybciej. I właśnie to widzimy, że tam do zewnętrznej wyskoczył Carlos, no to Maciej do wewnętrznej i o, tam było blisko, aż szarpnęło tym motocyklem gdzieś tam te przednie koło praktycznie w poprzek, ale udało się utrzymać i znowuż bardzo agresywnie odbija się od bandy Maciej Zdunek i będzie próbował. No widać, że bardzo chce i teraz zobaczcie Państwo, znowuż do wewnętrznej, inaczej troszeczkę niż Carlos, no bo oczywiście jadąc za kimś dokładnie jego nitką nigdy go nie wyprzedzimy. Musimy szukać innych rozwiązań i to właśnie robi Maciej Zdunek. Pokazuje, jak na tak trudnym obiekcie, który naprawdę nie ma zbyt wielu miejsc do wyprzedzania, można szukać innych linii, żeby jednak zbliżać się i próbować straszyć swojego rywala.
No i tutaj znowu Maciek bardziej po wewnętrznej próbuje wykorzystać moc swojego motocykla, żeby zbliżyć się do Karola Kędzierskiego, ale ten znakomicie tutaj wybiera linię, nie dając wielu możliwości Maćkowi na atak, ale zastanawia mnie, co wydarzy się już tak naprawdę za 5 minut, kiedy zawodnicy dojadą do dubli i kiedy będzie tutaj już więcej problemów na trasie i trudności.
Mam wrażenie, że zgasł motocykl Maćkowi Zdunkowi na ostatnim zakręcie, bo nagle tak jakby prawie przewracał się, odepchnął się nogą, potem motocykl ruszył i strata no, zrobiła się spora, to będzie około 2 sekund. Odwrócił się teraz Carlos, już zbliżył się z powrotem Maciek, ale był taki moment, że przez chwileczkę wydawało się, że tam coś się stało z motocyklem, nie odskoczył tak od zakrętu jak zawsze Maciek, więc miałem przez chwilę obawę, że jakaś awaria sprzętu tam wkradła się Maćkowi, a teraz jest to, o czym ty mówiłeś, czyli zaczynamy dublowanych zawodników. No i proszę, Karol Kędzierski trafił w dużo lepszym miejscu tego dubla. W dużo łatwiejszy sposób udało się go minąć i nie stracił aż tyle, ile w tej chwili Maciek Zdunek, który musi odrabiać straty. No to jest coś, co zawsze dotyka naszych liderów. Duble mają gigantyczny wpływ na to, co się dzieje na torze, no ale taka jest kolej rzeczy. Miejmy nadzieję, że to nie zaważy o całym wyścigu. Jeszcze zobaczymy bezpośrednią batalię. No i znowuż dublowany zawodnik tym razem nie przeszkodził. Kapitalnie tutaj poradził sobie Maciek i przeskoczył do przodu. No miejmy nadzieję, że jeszcze zobaczymy bezpośrednią batalię między obydwoma panami, że jeszcze nam tutaj zrobią panowie show.
No póki co Karol Kędzierski wygląda na to, że ta kilkusekundowa przewaga pozwoli mu spokojnie jechać, pozwoli mu troszeczkę poukładać sobie głowę na końcówkę tego wyścigu. No ale musimy pamiętać, że przed nami jeszcze coraz więcej tych dublowanych, wolniejszych zawodników, którzy jeszcze nieraz mogą teraz odwrócić losy tego wyścigu i tym razem pomóc troszeczkę bardziej Maćkowi, przeszkadzając Carlosowi. No i właśnie widzimy, jak teraz z kolejnym dublowanym zawodnikiem poradzi sobie Carlos. No musiał zmienić linię przejazdu, obrać po zewnętrznym kolejne, ale przytomnie tutaj zwolnił dublowany zawodnik i zostawił miejsce Carlosowi, żeby ten mógł spokojnie kontynuować wyścig i cieszyć się prowadzeniem.
No tymczasem spojrzałem sobie na czasy Maćka i Carlosa. Carlos 1.40, a 1.42 Maciek na ostatnim okrążeniu aż 2 sekundy stracił na ostatnim kółku Maciek Zdunek. No i to była na pewno dużo miał tutaj wpływu właśnie dublowany zawodnik. Pytanie, czy uda się to odrobić, bo ci zawodnicy jadą naprawdę bardzo podobnym tempem i te różnice są minimalne. O, ależ tutaj nie wiem, czy nie zetknęli się zawodnicy przed chwilą na naszych oczach, tutaj dosłownie milimetry od naszego stanowiska komentatorskiego.
Marszale pokazują, że było tyle, czyli jakieś 1,5 centymetra.
Niesamowite, dlatego tutaj tak aż przestraszyłem się, bo to było niesamowite. Na milimetry tam minęli się zawodnicy w powietrzu. No wiadomo, taka dotknięcie się w powietrzu może skończyć się naprawdę źle, więc tym bardziej trzeba uważać. No a ja cały czas patrzę na te czasy, przelecieli właśnie obok nas Maciej Zdunek i Carlos i różnica 0,3 sekundy i do 3 sekund powiększyła się różnica między nimi w tej chwili. Także wydaje się, że sytuacja z przodu nam się troszeczkę uspokoiła. A ja zwracam uwagę również oczywiście na MX Masters 50+, bo tutaj Grzegorz Dziekan liderem przed Januszem Piotrowskim i Jarosławem Dąbrowskim. Także też zmiany, jeżeli chodzi o klasę MX Masters 50+. Jeżeli chodzi o dalszą część stawki, to taką bezpośrednią batalię mamy między Marcinem Ryczkiem, numer 777.
I Wojtkiem Kuształą, właśnie oni nas teraz tutaj minęli.
Tak.
Jest tam blisko. Widać, że Wojtek ma na celowniku Ryczka. No zobaczymy, jak to się potoczy tymczasem na naszych ekranach. Nasz gość z zagranicy, Karol Schulz, więc naprawdę widać, że coraz lepiej sobie radzi, adaptując się do tych warunków. No bo i strata też troszeczkę mniejsza niż w tym samym momencie poprzedniego wyścigu, tak mi się przynajmniej wydaje. A to jest właśnie ta walka. Wojtek Kuształa numer 47 i już przed Ryczkiem, także no idealnie wyczuł nam moment realizator.
Tak jest, doszło przed chwilą do manewru wyprzedzenia ewidentnie i tym samym już Kuształa przed Ryczkiem, ale Ryczek tutaj nie chce odpuścić. Szanowni Państwo, kontratakuje, utrzymuje gaz i zostaje z tyłu zaraz za swoim rywalem. Wydawało się, że tam wybudował już sobie delikatną przewagę Kuształa, ale jednak Ryczek jak tylko znalazł okazję, to od razu odwinął manetkę troszeczkę bardziej i cały czas nie odpuszcza i nie zostawia miejsca swojemu rywalowi.
No i czekamy. Oj, teraz bokiem postawiony motocykl Wojtka Kuształy, ale wybronił to, odkręcił manetkę gazu na lądowaniu i dało mu się odjechać. No ale cały czas w gotowości jest Marcin Ryczek, który będzie tutaj na pewno czyhał na kolejne błędy swojego rywala, no i próbował zaatakować. Najpierw wywierając presję, a potem może jakimś bezpośrednim atakiem, bo do zakończenia wyścigu już tak naprawdę tylko 3 okrążenia od naszych liderów. Tam troszeczkę rozjechał się, uciekł Karol Kędzierski Maćkowi Zdunkowi, ale my tutaj widzimy piękną walkę Wojtek Kuształa, Marcin Ryczek.
Dokładnie widzimy, jak ci zawodnicy cały czas nie odpuszczają sobie nawzajem. Zobacz, teraz odpowiada Kuształa. Zobaczmy Ryczek, przepraszam. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Nie, jednak Kuształa będzie górą. To on miał wewnętrzny do następnego zakrętu i nie odpuścił tam manetki, nie odpuścił nawet o milimetr. I jednak Ryczek musiał oddać tutaj wyższość swojego kolegi. Także czekamy na to, jak rozwinie nam się ta batalia, bo już skończył się regulaminowy czas, pozostały 3 okrążenia. W tym momencie Karol Kędzierski <laughs> przeskoczył linię startu mety i automatycznie rozpoczął już tylko 2 okrążenia do końca. Słabsze też okrążenie Karola Kędzierskiego. Maciek Zdunek zbliżył się delikatnie na ostatnim kółku, ale nadal te różnice na tyle solidne, że raczej jakichś wielkich zmian tu nie widzę, chyba że to, co wspominał Eliasz, wtrącą nam się dublowani zawodnicy jeszcze na sam koniec.
Nadal na naszych ekranach walka Ryczka z Kuształą, także tutaj zawodnicy chyba do końca tego wyścigu będą między sobą toczyć batalię. No teraz zmienił linię przejazdu Ryczek, Kuształa został na wewnętrznej, ale to widać opłaciło się Ryczkowi, bo zyskał kilka metrów i już znowu siedzi na ogonie Wojtka Kuształy, próbując wywierać presję na zawodniku z Lidzbarka Warmińskiego. No świetnie sobie radzą obaj bardzo doświadczeni zawodnicy. Tutaj nam pokazują piękną sportową rywalizację o miejsce tuż za podium.
No i wydaje się, że na ten moment górą jest jednak Kuształa. No ale cały czas Ryczek naciska na niego, cały czas szuka gdzieś miejsca, żeby zaatakować. No tutaj na pewno też ogromne znaczenie będą miały siły i w przygotowanie fizyczne, no bo na ten moment ta temperatura jest już tak wysoka, że zawodnicy po całym prawie wyścigu, bo zostały już tylko dosłownie 2 okrążenia, odczuwają z pewnością trudy jazdy w takich warunkach, więc przekonany jestem o tym, że za moment dojdzie do batalii. Pokazuje mi tu Eliasz, że Maciej Zdunek zdecydowanie zbliżył się do Carlosa i jak na zawołanie nasza realizatorka ma już Carlosa na widelcu, czyli w objęciach drona, a zaraz za nim w tle mamy Maćka Zdunka. No czyżby panowie na ostatnie okrążenie chcieli nam pokazać coś jeszcze?
No i to będzie na pewno ciekawy moment, bo tam przed nimi też trwa walka pomiędzy zawodnikami o pozycję, więc oni mogą trochę utrudnić jazdę Karolowi Kędzierskiemu i właśnie to widzimy.
O, właśnie to się dzieje!
I to się teraz dzieje. Maciej Zdunek od razu dostaje prezent na jednym, na drugim zakręcie.
No ciekawe, czy uda mu się to wykorzystać i zbliżyć na wystarczającą odległość, bo przypominam, to już jest ostatnie okrążenie drugiego wyścigu klasy MX Masters. No robi co może Maciej Zdunek, walczy do samego końca, próbuje gonić Carlosa, no jeszcze się nie poddaje, cały czas ma nadzieję, wie, że tak naprawdę drobny błąd, mała przygoda może zupełnie odmienić losy tego wyścigu.
Niesamowite.
No ale chyba jednak to będzie piekielnie trudne, no bo Carlos jedzie jak natchniony, nie popełnia sam błędów, no chyba, że ktoś znajdzie się przed nim i mu to po prostu przeszkodzi.
Wydaje się, że nie. Wydaje się, szanowni państwo, że to Karol Kędzierski dowiezie zwycięstwo do mety. Już nic trudnego, nic niebezpiecznego nie może go spotkać. Także Karol Kędzierski zwycięża w drugim wyścigu klasy MX Masters, a drugi będzie Maciej Zdunek. Także no naprawdę ciekawy wyścig. Myślę, że mogło się tam jeszcze zadziać. Brakowało dosłownie jednego okrążenia jeszcze, żebyśmy mogli podelektować się batalią między największymi, najlepszymi i największymi rywalami tutaj, jeżeli chodzi o klasę MX Masters. Czekamy teraz na oczywiście Karla Schulza, który też kapitalnie poradził sobie w tych trudnych warunkach. On dojedzie najprawdopodobniej na pozycji trzeciej. Tutaj jeszcze walki wewnątrz między zawodnikami o dalsze pozycje. Czekamy właśnie już za moment na Karla, ale proszę zwrócić uwagę, jaka różnica tym razem między naszymi liderami a resztą stawki. Czekamy, czekamy, cały czas nie ma. Zobaczcie państwo, jak odskakują od reszty Maciej Zdunek i Carlos. Teraz wydaje się, tak jest, to był właśnie Karl Schulz i to jest aż minuta i 20 sekund różnicy między pierwszą dwójką a trzecim zawodnikiem.
Tak. A tam dalej trwa walka o czwarte pozycję. Cały czas Kuształa przed Ryczkiem i wydaje się, że właśnie to w tym momencie dowiezie. Tak jest, mamy Kuształę, mamy Ryczka na mecie. No było tam blisko, ale chłopacy nawet nie zwracali uwagi na swoich rywali, których w tym momencie dublowali, przeskakując im dosłownie nad głowami.
No właśnie, udało nam się dojechać w tym wyścigu, szanowni państwo, do mety. No naprawdę bardzo ciekawy wyścig. Myślałem, że jeszcze Maciek tam zawalczy na sam koniec. I tak pomogło mu tam szczęście, i tak dublowany zawodnik przytrzymał jeszcze Carlosa dosyć brutalnie, bo tam to jego przednie koło praktycznie wyprostował, a mimo wszystko Carlosowi udało się utrzymać pozycję pierwszą. Ogromne, ogromne gratulacje dla Karola Kędzierskiego. I teraz zakładam, że zobaczymy wyniki. Tak jest, Karol Kędzierski, Maciej Zdunek, Karl Schulz. Tak wygląda pierwsza trójka międzynarodowych indywidualnych mistrzostw Polski w motocrossie. Runda trzecia oczywiście. Mamy resztę zawodników, widzimy. A, oczywiście jeszcze bardzo przepraszam, ale to pewnie się wyświetlą za momencik wyniki klasy MX Masters 50+, bo nam to uciekło. A tutaj też się podziało. No zawsze te wyścigi łączone mają to do siebie, że ciężko to wszystko skleić do kupy, ale za moment wyniki pewnie MX Masters 50+ również pojawią się na naszych ekranach. Albo po wywiadach, bo Ola już gotowa z naszymi zawodnikami, nie pozwalajmy im czekać.
Dokładnie tak, nie pozwalajmy czekać naszym zawodnikom, bo tutaj wszyscy się chowają do cienia od razu, ale ja ich złapałam. I razem ze mną ponownie nasz gość, our guest from Great Britain again, on the third place after two races also. What was the difference between the first one and the second race for you?
Just the heat. I was halfway through the race and I just burnt out. I couldn't have enough energy, oxygen. The heat was just sapping me, and of course the track's at its roughest now, so yeah, it slowed me down a little bit, my fitness and the track. So, but no, I am happy with third. So yeah.
Nasz gość powiedział, że ponownie, oczywiście cieszy się z tego trzeciego miejsca, ale ta pogoda nie daje żyć i faktycznie były problemy ze złapaniem tchu i złapaniem tlenu pod tym kaskiem. Na szczęście mamy go tutaj na trzecim miejscu. Congratulations, we are so happy that you are with us in Poland.
Dziękuję bardzo.
Thank you. No i nasz zwycięzca w tym drugim wyścigu. Nie oddałeś tego prowadzenia do samego końca, Karol. Nie dałeś się Maćkowi tutaj wyprzedzić, chociaż on bardzo, bardzo mocno napierał. I jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Taki był plan, żeby właśnie nie dać się Maćkowi. Wybrałem na ten start inną oponę, tak zwaną łopatę, która to jest oponą piaskową. Może nie jest idealna na ten tor, ale jest bardzo dobra na start. No i udało mi się wygrać z Maćkiem ten start. Prowadziłem, Maciek naciskał, naciskał. W pewnym momencie wyrobiłem sobie pewną przewagę, ale potem na dublach ją szybko straciłem na ostatnim okrążeniu. Już zrobiłem się nerwowy, ale zobaczyłem szachownicę i ku mojemu zadowoleniu wygrałem ten wyścig.
No właśnie, my tutaj myśleliśmy głośno, że jeżeli coś ma ci przeszkodzić, to tylko i wyłącznie ci dublowani zawodnicy i faktycznie chyba jednak parę trudności tam przed tobą stawili, natomiast ty skupiłeś się na swoim i dowiozłeś tą pierwszą pozycję.
Generalnie koledzy bardzo ładnie zjeżdżali, za co im serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich zawodników MX Masters i nie tylko. Tak jak już wspominałem, jestem bardzo zadowolony z pierwszego miejsca, nie pozwoliło to uciec Maćkowi w punktacji. Została ostatnia runda przed nami w Głogowie. No i tam trzeba dać z siebie wszystko.
No to za to trzymamy kciuki, bardzo Ci dziękujemy, bardzo Ci gratulujemy. Uciekaj się chłodzić, bo wiemy, że ta temperatura nie daje żyć. A przed nami już możecie Państwo słyszeć ten hałas kolejnych odpalanych motocykli, bo przed nami zaraz kolejny wyścig, już przedostatni w dniu dzisiejszym.
No i powtórek, no ale co ciekawe, tutaj ten rewelacyjny start Karola Kędzierskiego. No można powiedzieć, że Maciej Zdunek sam sprzedał swoją strategię Carlosowi, sam mu podpowiedział, co zrobić, żeby być w stanie rywalizować o zwycięstwo w tym drugim wyścigu. No bo przypomnijmy, Maciej Zdunek tutaj zaryzykował w pierwszym biegu, założył łopatę jako tylną oponę, wygrał start, wygrał cały wyścig. Teraz Karol Kędzierski poszedł w jego ślady, no i tym razem to on triumfował w drugim wyścigu, no i jak mniemam również i w całych zawodach, bo przypomnijmy, że nawet przy takiej samej liczbie punktów to jednak drugi wyścig jest dużo ważniejszy. No tutaj widzimy, bardzo blisko było na początku wyścigu, bardzo ciasno zawodnicy tutaj rywalizowali. Maciej Zdunek, Karol Kędzierski, no od pierwszych metrów przepiękna walka o te zwycięstwo. No potem rozjechało się to nasze przesympatyczne towarzystwo na kilkusekundową różnicę, no i nie pozwoliła ona, abyśmy mogli emocjonować się do ostatnich metrów. Tu widzimy Maciej Zdunek, jak robi sobie miejsce, wyprzedzając dublowanych zawodników.
No właśnie, tak jak powiedziałeś, Maciek zdradził swój pomysł na start Carlosowi. Teraz pewnie będzie dwa razy bardziej uważał, co mówi nam do mikrofonu. Czego bardzo żałuję, bo bardzo fajnie słucha się zawodników, którzy mówią dokładnie to, co myślą, dokładnie jak jest, nie przebierają w słowach. No i tutaj trzeba przyznać, że Maciek podpowiedział trochę Carlosowi. A tymczasem wyniki całej rundy. Proszę bardzo, Karol Kędzierski pierwszy przed Maćkiem Zdunkiem. Oczywiście Karl Schulz na pozycji trzeciej. Teraz czekamy jeszcze na klasyfikację sezonu. Już za momencik ona przed nami. Widzimy, że sporo zawodników tutaj na motocyklach marki KTM. I teraz mamy Maciej Zdunek 144 punkty, 138 punktów Karol Kędzierski i Marcin Kawczyński na pozycji trzeciej w MX Masters. Także ta walka będzie nam nabierała rumieńców do końca tego sezonu. A przed nami oczywiście jeszcze klasa MX Masters 50+. Za momencik te wyniki również Państwu zaprezentujemy na tle tego drzewostanu i tak się właśnie dzieje. Matthias Berkens, Marek Kreczetowski i Janusz Piotrowski. To jest pierwsza trójka tej rundy właściwie. Tak, dzięki Eliaszu za podpowiedź tej rundy. I teraz na tle tego drzewostanu pokażemy Państwu całe wyniki całego sezonu. I zobacz, jeden punkt różnicy w czołówce między Matiasem a Mariuszem. Naprawdę małe różnice. Myślę, że będzie się działo tutaj również w ostatniej rundzie. Także warto być z nami, obserwować, subskrybować i oglądać. Dziękujemy Państwu bardzo i za momencik kolejny wyścig.